Siemaneczko wam wszystkim, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest już dwunasty odcinek z gry LEGO Piraci z Karaibów i zaczynamy drugo, drugi rozdział części trzeciej, czyli Skrzynia Davy'ego Jonesa. I tak, już tu pominę szybko. <laughs> Tak długo. No i dobrze, zaczynamy, jesteśmy, gdzieś tam jesteśmy i jak tutaj urojony Jack Pistolet, no i kapitan Jack Sparrow, wow, <laughs> aha, takie coś. Wow, ty nie masz kompasa? Jak ty tak możesz? Ale dobrze, weźmiemy główny, prawdziwego Jacka. Ehm, no tak, widzę, że tutaj mamy dosyć dużo rzeczy, więc po kolei w takim razie może tutaj wody nie widać, więc spokojnie będziemy mogli chyba wszystko zdobyć. Wow, a tutaj przed nami co to jest w ogóle? Jakiś maszt chyba, statek, a nie wiem. Wow, patrzcie, ile tutaj tych hur- huraganów lata, znaczy to chodzi o to, że tych kompasów jest mieć dużo. Okej, tam na górze mamy ten mini zestaw, fajnie. Może się uda zdobyć. O, proszę bardzo, my takie coś tutaj robimy. I mamy tam kolejnego Jacka, dla którego musimy przynieść jaki, jakąś kaczkę. Może być. Ym, I tak, na teraz może sobie weźmiemy tutaj, po kolei, czemu nie. I wszystko się znajdzie. A więc tak, i muszę, muszę zdobyć tych dwóch Jacków, takie sprytne. I zdobyć jeszcze muszę dla kozy kwiatek, też mo, trzeba to trzeba. Okej, kolejna rzecz jest tutaj, może teraz ko- dla kozy kwiatek weźmiemy. Czemu nie w sumie? A, jeszcze nie koniec, idziemy dalej, idziemy dalej. O, tu jeszcze coś jest do zdobycia, znaczy tu przed nami. I tak, o, jeszcze dalej, ale daleko. O, jest.
No i o, tu się schował, sprytny. Ale nie dla nas. I tak, bierz, bierz, bierz. Hmm. Działasz czy nie działasz, bo sam nie wiem. O, poleciał, więc dobrze, bierzemy go i od razu może dla tej kozy go zaniosę. Mam nadzieję, że nic się nie stanie takiego, tylko ona coś mi tu pomoże. A może, aha, będę mógł nią grać i ona będzie pewnie kopać. Tak coś mi się wydaje. A będę na niej jeździł. <laughs> Czemu nie? A nie mogę wziąć kozy? Nie mogę. Hmm. No dobrze, nie to nie. A może w sumie... A zostawię ciebie w spokoju, kusko mała. Yy, pomogłem ci, to pomogłem, coś tam zrobiłem. Okej, w takim razie może tu zaraz jakąś łopatę wykopię, ale łopaty nie widać. Okej, weźmiemy teraz kaczkę dla Jacka tego tutaj przy, tutaj po prawej co stoi w tej oazie. A chwila, czy udałoby się jakoś tam doskoczyć na górę po ten mini zestaw po tych krzaczkach? Hm. Zaraz się zobaczy. Mamy już pięć tysięcy kasy, wow, ale wynik. No i dobrze, mamy już czwartą rzecz z kompasu. I jest oczywiście kaczuszka nasza. Płyń już tu do nas, znaczy wejdź, zejdź, okej. I tak, idziemy dać już do Jacka. O, tam mamy ostatnią rzecz jak na razie. No i coś się stanie. O, on ma łopatę! O, proszę bardzo, jak miło. I tak, mogę nim grać, ale moment, czy tutaj da się... Aha, tu pewnie by... Aha! Takie sprytne. Po drzewie przecież zapomniałem, że można chodzić, ale dobrze, jest dobrze. I tak, jeszcze zanim tu będę kopał, to znajdę sobie tą ostatnią rzecz, czyli... Nie wiem, co to dokładnie jest, ale coś na pewno. A więc tak, o, patrzcie jak daleko. I muszę jeszcze tak powoli się, ale czy to tutaj, czy to tutaj? Tak, to tutaj, a więc bardzo dobrze. I piąta rzecz z kompasu, wow. Fajny wynik, a trzeba to wykopać oczywiście, więc bierzemy urojonego Jacka z łopatą i kopiemy hmm, to coś po prostu. A co to jest, to sam w sumie nie wiem, jakaś fasola? O, zgadłem. <laughs> Wow, no dobrze, czemu nie w sumie? I tak, bierzemy ciebie i wykopiemy ten statek. To statek? Połowa statku, znaczy przód statku, statku jedynie, ale zawsze coś. No i tak, wow, jeszcze kopię, już skończyłem. O, patrzcie, te, patrzcie, te raki. Czy tam kra-, kraby, chyba kraby. Okej, idziecie chłopaki. Wow, sporawo ich. Aha, no to, a to jest mój statek. Hmm, a myślałem, że mój statek jest naprawiony w pełni. A no tak, popatrzcie, jak go nam ładnie naprawili wszyscy. Fajnie. A chwilę, ja tu mogę w sumie też i wejść, tak sobie mi, tak mi się wydaje. A nie, nie mogę wejść. Bo chciałem tą niebieską monetę tam, tam zdobyć, ale już kapuję. Pewnie było trzeba rzucić tutaj w to, a potem tam wskoczyć. Okej, ale nie da się, to nie. I tak, wykup, wykopmy sobie to na razie. Może tu dostanie jakieś bomby. A nie, mini zestaw. Okej, może być. O tych bombach mam, myślę, coś tutaj by się przydało zrobić. Ale tak, biorę kozę.
O, proszę! Mocne zęby kuska ma. No nie powiem, że nie, okej, ale... Oj, <laughs> ale jakoś to chyba nie tak. Aha, rozumiem, tu musimy to wysadzić, dopiero wtedy będę mógł to zrobić. Tylko no, pistolet, pistolet. Czy zadziała pistolet? Działa! Nie, nie działa. Niestety odbijają się. Więc tak, by się przydało coś jeszcze innego zrobić. Może w to postrzelam? <laughs> Nie w ciebie, nie w ciebie, spokojnie. Tak mi się wydaje, że gdzieś jest schowany jakiś Jack jeden i on chce tą fasolę. Chyba tak jest, ale nie wiem, nie wiem, bo na razie nic nie widać. Ale może za chwilę gościa znajdę. Mam taką nadzieję. Mm, ale no popatrzcie, nie ma go. Tutaj to poniszczyć chyba też nie ma za bardzo sensu. Tam jakaś kasa jest przed nami, może tam mam iść? Chociaż czemu nie, mogę pójść, skoro da się, to idę. Kas prowadzi mnie jakaś ścieżka, ale... Mogę iść dalej, okej, wow, tak daleko? No i fajnie, jestem tam i zginąłem jeszcze na dodatek. <laughs> Czemu nie? A może ty stoisz... Aha, kapuję, kapuję, kapuję. Przecież mam pistolet, to mogę tutaj sobie strzelić. W ten statek. O, i może tam będzie Jack, na samym szczycie możliwe. Możliwe, że tak będzie. Okej, więc w takim razie idziemy. Biorę monetę oczywiście. I tak coś sądzę, że on właśnie tam będzie. Ale się zobaczy jeszcze. O, proszę bardzo, nawet ma i bomba, więc bardzo dobrze. Od ciebie nam chodziło, gościu. Jest mini zestaw, trzeci już do kolekcji, bardzo się cieszę. No i fasole, trzymaj. Nie, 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 nie. Okej, trzymaj, gościu. No i mamy wybuchowego Jacka. Czy jak tam się zwierz? Zaraz zobaczymy. Urojony Jack Bomba. <laughs> Okej, bomby nam się przydadzą, więc rzut bombami oczywiście. Wow, <laughs> myślałem, że nie wybuchnie nawet, ale udało się, udało się. Aha, tu jeszcze trzeba zrobić taką ścieżkę. Okej, więc pójdziemy sobie, a sobie kasę wezmę. Pójdziemy sobie tutaj tędy jeszcze. I, i tu uciekam, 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 bo jeszcze zabiję się i co będzie? Co będzie? Ale dobrze, już jest dobrze, wszystko praktycznie zbudowane za chwilę będzie. I wystarczy jeszcze kasę wziąć. I kozę. <laughs> Haha, jedź kózko malutka. Do zwycięstwa, do naprawy statku. Wierzę w ciebie. O, proszę, jaka silna, jaka silna. E, jeszcze z niej spadłem. Ale się nie poddaję. Zablokowałem się, czy jak? Nie, nic się nie stało. Okej, jedziemy, jedziemy. Udało się. Bierzcie kraby, raki. Kraby, kraby, kraby. I tak, ło, patrz, nawet mogę nie ubiec i wszystko niszczyć. Okej, a więc idzie tylnia część statku, już bez kół oczywiście, bo jakżeby koła, jakżeby koła. O, patrzcie, bo nawet wnosić po tym, skubani. Ale okej, statek zbudowany, tylko pytanie, gdzie jest woda? A, zaraz się przekonamy, jak to zrobimy. <laughs> No i dobrze, a więc tak, na kozie nie dało się coś skakać. O, biegnij kusko. I tak. Kotwica w górę i płyniemy ku przygodzie. Chodź reszta załogi. Może o to też ci chodzi. Zaraz się zobaczy.
Albo, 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 albo jeszcze... Czy tak, o! No i mamy wczytywanie. <laughs> I już po. Okej, no i co, musimy uratować resztę za- załogi, bo nie mogą tutaj wejść na górę? No chyba widocznie tak, a więc no czemu nie w sumie? I tak, tutaj mamy mini zestaw, ale go, żeby go zdobyć jakoś trzeba te szkło rozbić, coś mi się tak wydaje, a więc chyba tego nie zrobię na razie. Ale dobrze, nie to nie. I tak, idziemy ratować Willa yy, i wszystkich, pana Gibsa i resztę załogi, no załogi nawet tego ninja, jak wszystkich, wszystkich to wszystkich. I tak, tutaj nikogo w tych rybach nie widać, a więc dobrze, ale trzeba sprawdzić, trzeba wszędzie patrzeć, bo może coś, można coś przeoczyć. A więc tak, i jestem na dole i chcę tutaj was ratować. O, do góry, jeszcze tak szybko mi się nie śpieszy. Okej, tu jest nasz ninja kochany. <laughs> Ale jakby cię tutaj, jakby ci tutaj pomóc? Jeszcze niebieska moneta do środka wpadła, no nie, no nie, <laughs> ale chwila. Yy, tu chyba. Chyba tutaj trzeba coś zbudować i może już zadziała nawet. Niebieska moneta. O proszę, coś leci, coś leci, coś leci. Bierzemy Madetiego i leci. Ha, udało się. Yy, skrzynia. Skrzynia. Aha. Patrz, tam jest niebieska moneta, niech ona nie znika i będzie fajnie. Yy, tak, o, da się skakać tym nawet, nie wiedziałem. Yy, I tak, mamy kolejne rzeczy do budowania, może, te, może teraz uda się go ratować. Niebieska moneto, gdzie? A jest, myślałem, że jej nie ma. <laughs> Ym, koło, takie coś. Yy, dobrze, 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 szukamy, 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 muzyka leci. Znaczy no, w tle oczywiście, ta, ta fajna. I tak, bomby tu chyba są. A może nie? Okej, gdzie to może się schować? Gdzieś na pewno, a więc biorę Matiego, bo ten to wszystko potrafi. O proszę, o proszę bardzo, może w to postrzelam sobie też. O, może tu będzie, tak sobie coś myślę. Ale jednak nie na razie. A tam jest! A czy ty, Mati, jesteś taki silny? Znaczy ta twoja broń jest taka mocna, żeby to zniszczyć? Oczywiście, że tak! Coś to jest jakiś shotgun pierwszej klasy, a więc tak, okej, mamy. Jeszcze przy okazji uratowałem jakiegoś jeszcze jednego gościa. Już nie pamiętam jak, już nie pamiętam jak tam oni się nazywają, ale są. I tak, już kręcimy i ratuję ciebie, ninjo. Czy tam samu, samuraju, przepraszam, samuraju. Proszę. Pirat samuraj, chyba tak się nazywa, albo coś takiego. Okej. Uratowani tam na górze, idziemy dalej. Potrzebuję kapitana Barbossę. I tak, tutaj śpi pan Gibbs, więc woda dla ciebie jest potrzebna. Ale widzę, że tutaj nie tak łatwo wcale, znaczy nie, takie, nie tak od razu. Chyba potrzebuję jakąś beczkę czy coś takiego. A nie, sam nie wiem. Okej, aha, tą beczkę to jest tam, a więc tak. Dobrze, trzeba to trzeba. Ym, no i tak, popatrzcie, ile mam kasy! Uda się zdobyć sto procent, coś mi się wydaje, bo jeszcze tyle ludzi do uratowania zostało. Więc tak sądzę, sądzę, że się uda, ale zobaczymy jak to będzie. Ale wydaje mi się, że, że się uda, więc tak, idziemy tutaj. I mogę tą beczkę popchać. Wydaje mi się, że ona już poleci za chwilę sama, tylko ją tutaj trzeba dopchać ten kawałek mały. A nie, <laughs> jednak nie. Ale dobrze, trzeba to trzeba. I tak, już będzie można obudzić pana Gibbsa, czyli kolejny członek załogi, powiedzmy, uratowany. A więc tak, już miecze wbijam. I pan Gibbs już nie śpi. Ha, proszę, uratowany. Cieszę się bardzo. I tak, jakby zejść jeszcze niżej, a może mam zejść wyżej, wejść, wejść wyżej, co ja mówię. I tak, spróbujemy, spróbujemy, wszyscy idą do góry, to ja też. Tu już chyba nikogo nie mam na tych piętrach, na tych piętrach, bo ratowałem was przecież, ludzie. Tutaj nie wiem, czy ktoś może być. Bo tutaj w sumie, szczerze mówiąc, to tak średnio ratowałem. Chyba tutaj nikogo nie było nawet. I może nie ma, a więc tak, idziemy na górę może. O, proszę bardzo, tutaj są pochowani, nawet jakaś kałamarnica nas bije. Kurczę. Ale tak, uratowałem chyba dwóch za jednym zamachem, jeżeli się nie mylę. Jeden i dwóch, proszę bardzo, dwóch za jednym zamachem. O to chodzi. I tak, jakby tutaj... Aha, tędy można przejść dalej. I tak, jestem tu, fajnie. Ajajaj, potrzebne są mi miecze, no oczywiście, zawsze te miecze. I tutaj jeszcze potrzebuję postać kobiecą, no kurczę, aż trzeba to. I tak, strzelamy w to, nie dosięgnie, no kur... Aj, myślałem, że się uda, ale nie. W takim razie nie.
Ym, I tak, uratowałem kolejnego gościa. Tutaj potrzebny jest nam ogień, czyli ogień to ogień, ale wezmę kapitana Barbosę. A mogę zmienić postacię? Nie, nie mogę. <laughs> Więc tak, bierzemy właśnie kapitana Barbosę i idziemy yy, tam, idziemy tam i będziemy mogli właśnie wbić te miecze i kogoś uratować jeszcze teraz nawet. Jeszcze tylko cztery osoby! Oj, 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 oj. Aha, patrzcie, tu leci tam... Aha, takie sprytne. Okej, ale pan z papugą uratowany będzie za chwilę. Jeszcze tylko tutaj zniszczę mi zestaw, zdobędę. I by się przydało jeszcze zbierać te troszeczkę kasy, bo tak sobie patrzę, już praktycznie będzie chyba, wydaje mi się, że koniec misji. A kasy nie mam. Znaczy mam, ale brakuje jeszcze trochę. A więc dobrze. Więc zbieram, zbieram, zbieram. Nie chcę jeszcze zginąć sam przez siebie. Jeszcze tylko trzy osoby potrzebne do uratowania. O, tu jest jedna, czyli armata. O, uratowana jedna osoba. Jeszcze dwie. Tu mamy... No kurczę, jak, gdzie ja tą kasę zdobędę? Tu jest Will, ale może go sobie zostawię na koniec jeszcze. E, tak, no patrzcie, jak mało tego leci. <laughs> Ale nie, już jest blisko, już jest blisko, więc biję wszystko, co się da na razie. Tylko że już nic się nie da, ale mam pomysł, zejdę jeszcze tam na dół na chwilę. I może tam jeszcze coś zdobędę. A tutaj byłem? Aha, to jest to samo miejsce, okej. Tak mi się wydaje, że w tych beczkach tu z przodu coś da się je zniszczyć. O właśnie, da się, przynajmniej tą. I kasa leci, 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 a więc będzie prawdziwy pirat, coś mi się tak wydaje. Będzie, proszę, kasa jest. Wszystko dobrze, już prawie mamy. Jeszcze momencik, momencik, momencik. czterdzieści tysięcy mi się wydaje, że, że będzie prawdziwym piratem. Zobaczymy za chwilę. Bierz to! A, zniknęło. sto, sto, sto kasy, sto kasy. Gdzie tu by zdobyć jeszcze coś? Coś, co się zejdzie na dół za chwilę, jeszcze może tutaj coś jest. Yy, mamy tutaj to. O. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Jest prawdziwy pirat. Równo czterdzieści tysięcy kasy, a więc bardzo mnie, bardzo mnie to cieszy. No i tak, możemy już tutaj to zapalić, uwolnić. Yy, nie wiem, jak tam się zwałaś, ale jakoś się zwałaś. Yy, no właśnie ją. I jeszcze tu już ona się ratuje, oczywiście za chwilę się ratuje. Jeszcze tylko ciebie, panie Willu. O, i ten też już zaraz chyba wstanie, coś sądzę. O, proszę. No i wszyscy uratowani zaraz będą. Will. O, już wszyscy, więc bardzo dobrze. Równo czterdzieści tysięcy kasy. A skąd to? Skąd ta kasa tu przede mną? Fioletowa moneta! Fioletowa! O jacie, ale tego tutaj jest jeszcze. A czemu to tak w ogóle? Ale dobrze, ja się w sumie cieszę. I jeszcze to popatrzcie, to jeszcze nie taki koniec misji, bo jeszcze muszę tutaj chyba wskoczyć. Aj, nie biorę tego. Do góry. Co jest? Ej, <laughs> a okej, w sumie udało się, to dobrze.
No i tak, w ten właśnie oto sposób ukończyliśmy kolejną misję, czyli skrzynię Davy'ego Jonesa i prawdziwego pirat, pirata oczywiście zdobędziemy. sto procent mon-, monet, nawet chyba ze sto dziesięć by było, może sto, nie no, sto trzydzieści chyba, bo zdobyłem się tam z dziesięć, z dziesięć tysięcy monet. Ale tak, jest sto procent, więc bardzo dobrze, kasa do skarbca już ląduje, <laughs> już jest. No i tak, pięć rzeczy odblokowanych, a w sumie mogłem jeszcze popatrzeć na, na statku, bo jeszcze może by tam coś było do zdobycia, ale już mniejsza z tym, nie udało się, to nie. E, no i tak, chyba ze trzy mini zestawy też będą, więc też całkiem fajnie. O, nawet cztery, jeszcze lepiej. Każdy mini zestaw stworzy statek. <laughs> Każdy, praktycznie każdy. No dobrze, szesnaście klocków jest. I tak ja się w tym momencie z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!